Cześć, cześć w kolejnym odcinku y, motovloga. Y, dzisiaj troszkę się chciałem wytłumaczyć z nieobecności przez ostatnie parę tygodni. Y, no i zrobić takie lekkie pierwsze podsumowanie sezonu. Tak? Wiecie, co sądzę o sezonach, ale e, takie to pierwsze e, podsumowanie tego roku no już powoli można robić, bo no, zbyt wiele okazji do <clears throat> jazdy jakoś nie wróżę. No i tak, e, najpierw wytłumaczenie. E, Ostatni raz na motocyklu jeździłem z trzy tygodnie temu. Ta przerwa spowodowana raz, że słabszą pogodą ostatnio i dwa, troszeczkę zaniemogłem. Lekka choroba mnie zmiotła z planszy. Okazja wtedy do jazdy była, ale nie było nastroju i siły do tego, żeby wsiadać na motocykl. No i przez to nie dało się też nic nagrywać. Oprócz tego e, no nie najlepsza jakby kondycja, e, jeśli chodzi o kreatywność. Jakoś nie wiem, nie miałem, nie mogłem znaleźć tematu, e, ani chęci, no jakoś tak e, generalnie słabszy czas chyba pod tym względem. E, No ale już wraca wszystko na chyba właściwe tory. Przejechałem się dzisiaj rano na motocyklu trochę, takiego relaksu złapałem. Głowa lekko przewietrzona, więc może będzie dobrze. No i w zasadzie tyle, no słabe wytłumaczenie, no ale jednak nie zawsze da się e, da się być produktywnym, a jak się jest produktywnym w innym, jakby w innym miejscu, czym innym się zajmujesz, to e, znowu twórcze jakieś podejście szwankuje i tak Nie, nie, zaburzył mi się balans, o, może tak, w ostatnim czasie. Mam nadzieję, że się to poukłada w miarę szybko. No dobra, i teraz druga część odcinka, ta bardziej yy, główna, to lekkie podsumowanie. Mówię lekkie, bo na jakieś tam takie szczegóły pewnie jeszcze znajdziemy gdzieś momencik. No więc tak w tym roku, mimo że <coughs> sorry, mimo że yy, tej okazji do jazdy było sporo, gdzieś po przebiegu widzę, że też nie za bardzo rok odbiegał od poprzednich, ale czuję jakiś taki malutki, malutki niedosyt. Yy, jakoś nie czuję się wyjeżdżony za bardzo. Yy, a może to po prostu zwiększył się apetyt na jazdę. Choć to podobno w trzecim roku mija, a ja czuję tak jakoś, że bardziej pojeździł niż pojeździłem. No i tak było w zasadzie dwa i pół tripa. Więc no, sami rozumiecie. Mało takich wyjazdów tak zwanych wokół komina, takich tam sto do stu pięćdziesięciu kilometrów. Kojarzę ze trzy może. Takie, żeby sobie w ciągu dnia gdzieś pojechać i się przewietrzyć właśnie. Mówię dwa i pół tripa, no bo wyjazd na północ do nadmorza, Toruń, Gdynia, Mazury w czerwcu, później w sierpniu wyjazd w Bieszczady, no i pół tripa, bo to taki spontaniczny, nie, no w zasadzie trip, no to trzy. Wyjazd na Podlasie, no tam nie było jakoś dużo kilometrów, ale, ale jednak jakaś tam destynacja tak zwana była.
Ale ładnie. Yy... No i w zasadzie tyle, tak? Nie, nie, nie było więcej nigdzie wyjazdów. Yy, mieliśmy ten wypad na Roztocze. Mieliśmy yy, w maju na otwarcie yy, tego właściwego roku jazdy. W maju wyjazd do Krzyżtopora, bardzo udany. To chyba tyle. Tak jak mówię, no mało takich tych wyjazdów, takich, żeby wsiąść na motocykl i pojechać. Tego mi chyba zabrakło. Yy, sukces roku to zdecydowanie zdany egzamin na kategorię A. Yy, może to spowodowało cały kurs, yy, ta pierwsza część roku, w zasadzie czerwiec w sumie, yy, jakby był podporządkowany pod jazdę. Kosztowało to sporo energii, nerwów, takiego obciążenia psychicznego. No ale poszło wszystko super, więc bardzo się cieszę, bo to jakby prowadzi mnie w nowe rejony podróżowania na motocyklu. Może nie bezpośrednio, ale pośrednio daje mi możliwość przejechania się każdym jednym motocyklem, na jakim miałbym okazję się przejechać. <coughs> Sorry, to są właśnie te pozostałości po, yy, po, po chorobie. Yy, No i o czym to ja? Yy, jedna gleba, taka spektakularna, yy, kosztowała mnie ona yy, pięć szwów, uszkodzony obrotomierz, yy, łamana obudowa yy, przedniej lampy, wgniotkę na baku. W zasadzie tyle. Skończyło się bardzo yy, Dużo łagodniej niż mogłoby się skończyć. Generalnie w tym roku pyknęło na liczniku Keewaya czterdzieści tysięcy kilometrów, z czego no z wyjątkiem tego pięć i pół tysiąca <coughs> sorry, te pięć i pół tysiąca poprzednich właścicieli, reszta moja. Także te trzydzieści sześć tysięcy, no po dwanaście tysięcy kilometrów rocznie. E, Także średnio utrzymana. Myślę, że nie mogę narzekać, chociaż no tak jak mówię, no czuję lekki niedosyt, że się jeszcze nie wyjeździłem w stu procentach. Przez te trzy tygodnie bardzo mi tego brakowało. Brakuje mi takiego jednego, dwóch wyjazdów, żeby wsiąść na motocykl i jechać przed siebie. Tak naprawdę tak pojechać pojechałem raz. Tak trochę offroadowo, wzdłuż tutaj tej drogi, która yy, wije się obok. Yy, cały Lublin objechałem dookoła obwodnicą. Yy, no i taka, taka jazda była fajna. Yy, jakie plany na przyszły rok? Ciężko cokolwiek, wiecie, zaplanować tak wyjazdowo na sto procent. Jedziemy w Bieszczady w sierpniu, w maju zaplanowany wyjazd na Mazury. No i w zasadzie tyle z planów, bo kiedy miałem okazję przejechać się Hondą, czułem taki, nie wiem jak to nazwać, Yy, no, że wszystko fajnie w tej Hondzie, że ona odkręca się gaz, jedzie, yy, że jest po prostu wygodna, z dużym silnikiem, ładnie wygląda, ładnie brzmi, wszystko super, ale brakuje jej takiej zwinności sto dwudziestki piątki. No i to jest temat, który tak jak na niej jechałem, to super, a później sobie pomyślałem, kurczę, będzie mi brakowało tego, że jadąc po serpentynach, yy, zwłaszcza tych w dół, yy, tam się nie, jakby nie, nie brakowało Keewayowi niczego do dużych motocykli, a chyba miał nawet przewagę, że yy, ciasne zakręty brał yy, bardzo płynnie i chyba zwinniej niż, niż Benek na przykład. Chociaż to y, może się okazać y, na, na wyrost. No ale takie miałem odczucie. Dobra, na dzisiaj chyba tyle, bo się jak zwykle rozgadałem. Yy, dajcie znać, jak wasz rok. Yy, bo to w sumie też już, nawet jeśli nie jeździcie na motocyklu, to yy, jakieś pierwsze podsumowania można yy, robić. Yy, co tam u was? Dajcie znaka, czy, czy wszystko jest w porządku. Yy, zostawcie subskrypcję, jeśli oczywiście jeszcze tego nie macie na yy, zrobionego. No i widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że yy, szybciej niż później. Take care, trzymajcie się.